Malutki, dobry pies.
Trzeba było w nocy spać.
Ja się też powinnam teraz zdrzemnąć.
Ty cholero też w nocy spać, a nie szczekać całą noc.
Ty to spałeś akurat.
I ty też cholero w nocy spać, a nie wołać psy całą noc. Dobranoc.
Dobranoc. Co tam się dzieje, co? Co tam?
Towaru nie ma.
Porządki na naszej drodze wewnętrznej. Zbieramy gałęzie. Żona odkryła tu różę. Może ładnie zakwitną. A ten kij tutaj to nie jest taki zwykły kij. Tylko to jest życiodajne, internetodajne drzewo. O. I nawet daje czasami trochę internetu. Wypompowałem trochę wody ze studni, ale mam za słabą tą pompę. Także tam pewnie z 6-7 metrów w dół zszedłem i tak już mocno nie nachodzi. Ale woda niestety całkiem w dalszym ciągu żółta. Co tam kopałeś? Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, dzieciaki. Kto tu przyszedł?
Kto tu idzie? I tutaj też wykosiłem. A tutaj będzie trzeba posprzątać. Tu było jakieś miejsce, w którym poprzedni właściciel podgrzewał, gotował jedzenie dla zwierzątek. I tu trochę też tak podkosiłem. No i ten chlewik to mocno jest w ziemi. Myślę, że raz, dwa, dwa bale są do odkrycia, czyli do odkopania. No, trzeba będzie go posadowić zdecydowanie wyżej. Także tak. I Damdyla.